Ile mam kasy? Dobra. No kurwa mać. No nie dadzą mi się zatrzymać. No powaleńcy ty.
Hold it right there.
Ja pier...
You can overlook this small problem, can't you?
All right. Now get out of here before I change my mind.
Normalnie szok. Ale okej. Ciekawe, za co w ogóle mnie chcieli przymknąć. Za to, że mam pijanego kumpla w wozie, czy za to, że przejechałem po chodniku? No ale mniejsza o to. Boże, myślałem, że on biegu nie wyrzuci. 60 na godzinę. To dopiero przekraczam prędkość dozwoloną. Jadę z zamkniętymi oczami. Dobra. No i tak się kończy moje wybryki. Ten samochód, nie wiem, czy ten samochód w ogóle dotrwa do jego domu. Okej. Cholera, nie w tą stronę. No to było ładne. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy po pokój, jedziemy. I mają fotokomórkę tam wbudowaną, nie? Jo, jo.
W ogóle nie widać, że rozwaliłem przed chwilą znak. <laughs> Dobra, odpadło.
All right, we're here. Try not to shoot anybody on the way to the front door, huh?
Thanks, Vito. And hey, I'm sorry about...
Look, just call me tomorrow, okay?
Wypad z baru. Pozbądź się ciała. Ja pierdzielę. Ten to masz życie normalnie. Spokojnie spać nie może przecież. O! Dają po te światełka po oczach. Nie powiem, że nie. A w ogóle która jest godzina tak naprawdę? W tej grze. Da się to sprawdzić jakoś? Nie widzę zegarka. Fajna mapka. Dobra, nie. Ja przynajmniej nie umiem. Tak więc... O! Kurde, słuchawki mi spadły. Okej. Nie chciałem kaszlnąć tak perfidnie do mikrofonu, żebyście nie osłupieli, jeśli oglądacie mnie na słuchawkach. I mi słuchawki spadły z uszu. Trochę jakby. W ogóle to jest naprawdę tak po cichu to robię, że to jest szok. A na prasę. Co, do domu na piechotę. O, nie zobaczę.
Ah, shit, what am I? I should go home.
Jo, ale fajnie. 421 dolców dostałem. To... Pokażcie. No i fajnie nie ma. A ty co, nie śpisz? Mogę zapukać? Otwórz drzwi. I zapierdzielać. Są tu jakieś garaże, może, a nuż mogę użyć jak któregoś. Ale samochód tu jest, dobra.
Okej. I do domciu. Ja też widzę po tuningu lekkim. Nie używałem w tej grze... Znaczy, możliwe, że... Znaczy, używałem, ale nie wiem, czy nagrywałem to, jak się używa myjni, bo jest myjnia w tej grze. Albo była. Nie ma myjni? Nie, jest, na stacji benzynowej jest myjnia. Może wam pokażę. No, chociaż to nic takiego ciekawego. Nie ma żadnych jakichś boskich efektów, może wizualnych. Daleko do domku? No, nie tak daleko. I spać. Do kolejnego rozdziału. A jutro już tą grę bodajże powinienem dokończyć, więc... Ja pierdzielę. Co jest, panowie?
This one's gonna cost you, sir.
Zapłać.
Thank you, officer.
Do yourself a favor, pal, and straighten up.
Dobra, dobra, będę uważał. Pasuje ci taka informacja, że będę uważał. Bo mi w zupełności. No i co durniu robisz? Dzięki. Nie! A zresztą to i tak nie mój samochód, zaraz go gdzieś zostawię, porzucę. Ugh. Bo ja kradzionych nie mam, ja tylko pożyczam. Kto wymięknie? Ja. Bo oni nigdy nie wymiękają. Jeszcze parę dwa zakręty, nie trzy, jeśli łącząc z jakimś garażem. Tara, tara. Fajny dym, naprawdę bardzo O, to fajnie wygląda te światła. Tak w dali.
To nie mój samochód, ja z nim nic nie miałem do czynienia. Ogólnie nie. I spać.